Ojciec, dalej chodź z tego balkonu, zaraz nasi grają. Ten kabaret? Nie, dziękuję. Nie patrzę na to, bo mi ostatnie włosy jeszcze wypadną. Ja bym chciał się denerwować, to bym twojej matce powiedział, że mi, że mi obiad nie smakował. E, Dobra, ojciec, to tylko piłka nożna. Trzeba być za swoimi, dali chodź. Nieważne co się wydarzy, nieważne jak grają, Polska górą. Grali to oni kiedyś, w osiemdziesiątym drugim z Francją. To była dopiero piłka nożna. Ciebie jeszcze na świecie nie było. Co ty możesz wiedzieć o piłce nożnej, chłopie? Zdobyli im wtedy drugi medal. Ja jakbym wszedł na to boisko, to dopiero by zobaczyli, jak się gra. Masz piłkę, biegniesz. Nikt cię nie zatrzymuje, krótko. Nie ma pierdolenia. Dobra, teraz są inne czasy. Inne myślenie, inna technika, inne cele. Cel to oni mają jeden. Pieniądze chyba. Pic na wodę, fotomontaż. Siedzą bidaki przed telewizorami i milionerów oglądają. <laughs> A ja tam wierzę. No wiara czyni cuda. <laughs>